Cześć wszystkim, nazywam się Paulina Deka i zapraszam na rozmowę z Rafałem Pisarczykiem, niesamowicie utalentowanym, młodym polskim artystą mieszkającym w Stanach. Rafał szkicuje, maluje i tworzy murale. Stworzył już niejedno arcydzieło. Polska Polonio, poznaj Rafała. Rafał, opowiedz nam o swoich początkach. Od kiedy rysujesz? Od kiedy pamiętasz, czy zaczęło się to już dużo, dużo później?
No, zaczęło się to od samego początku, od dzieciństwa. Dorastałem w rodzinie artystycznej. Mój ojciec, moje starsze rodzeństwo malowali, więc od dziecka było to obecne i od dziecka wiedziałem, że to jest coś, co lubię i pewnie to jest to coś, co będę robił. Pamiętam, jak zanim zacząłem studiować, moi znajomi w szkole średniej się zastanawiali, w jakim kierunku pójść, a ja nie miałem takiego problemu, bo wiedziałem po prostu, że chcę iść właśnie w sztukę, w malarstwo.
Z okazji obchodów rocznicy Powstania Warszawskiego namalowałeś mural na ścianie Polskiego Domu Narodowego i Klub Warsaw na Brooklynie. Przybliż nam to wydarzenie i opowiedz o swoich projektach w Stanach.
No więc mural Powstania Warszawskiego to był mój drugi mural w tematyce historii polskiej. Pierwszy mural to był mural poświęcony Witoldowi Pileckiemu. Mural Pileckiego był takim prywatnym moim projektem, który po prostu chciałem zrobić z własnej potrzeby. Pilecki mnie tam bardzo zainspirował i czułem potrzebę, żeby coś tam zrobić dla niego właśnie. No i potem ten projekt mi trochę pomógł, bo gdzieś tam właśnie później chciałem robić więcej rzeczy w tym kierunku i w międzyczasie gdzieś tam zgadałem się z Grzegorzem Frycem, działaczem polonijnym. No i okazało się, że ja mu zaproponowałem, że robię murale, że mogę coś zrobić. I okazało się, że Grzesiek akurat myślał o stworzeniu muralu na Powstanie Warszawskie, na rocznicę Powstania Warszawskiego. No i właśnie pamiętam, że wysłałem mu zdjęcie tego Pileckiego i spodobało mu się chyba. No i
Czyli dobry pomysł w dobrym momencie.
tak jest. No i wtedy żeśmy się zgadali, zaczęliśmy to organizować i no i tak powstał właśnie mural w Nowym Jorku upamiętniający 70. rocznicę Powstania Warszawskiego.
Super. Wiem, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jaka jest różnica między graffiti i muralem. Jeśli mógłbyś nam wszystkim wyjaśnić.
Tak, no właśnie bardzo często ludzie, kiedy nawiązują do mojej sztuki, to używają słowa graffiti, co nie do końca mi się podoba, bo ja nie uważam tego za graffiti. Graffiti jest taką już bardziej nowym ruchem. Jest to, bardziej się używa spray, czyli tam malowanie z puszki.
No i to jest taka trochę inny rodzaj sztuki, nie? To jest bardziej takie napisy, jakieś tam słownictwo, natomiast mural jest taką starą szkołą, jeszcze, która ma ponad 100 lat. Jednym z bardzo sławnych muralistów był Diego Rivera, mąż sławnej artystki meksykańskiej Fridy Kahlo. No i wiesz, to było początek XX wieku, kiedy graffiti w ogóle nie istniało, nie? Nikt w ogóle takiego pojęcia nie było.
Mhm.
I ja bardziej się wzoruję na tej starej szkole murali, gdzie maluję tylko pędzlami, tradycyjną techniką i używam, no tak, normalnie farb.
I używasz farb? Mhm.
Więc no mural, każdy graffiti praktycznie jest namalowany, jeżeli jest namalowany na murze, no to jest muralem, ale nie każdy mural jest graffiti, nie?
Mhm.
Ja ogólnie, ja nie robię graffiti, ja robię murale.
Okej, dzięki. Twoje ostatnie dzieło, mural upamiętniający polskiego inżyniera Ernesta Malinowskiego, powstał w Limie w Peru. Wspierała cię polska ambasada w Peru. Proszę opowiedz nam o tym przedsięwzięciu.
Tak, no więc pomysł na stworzenie muralu Ernesta Malinowskiego powstał w kwietniu 2017 roku, kiedy to znalazłem się w kanionie Colca na wycieczce razem z Jerzym Majcherczykiem, który jest polonijnym podróżnikiem, też odkrywcą właśnie, pierwszym zdobywcą tego kanionu. No i właśnie podczas tam wędrówek przez kanion Jurek zasugerował pomysł, żeby zrobić coś na 200. rocznicę od narodzin Ernesta Malinowskiego. Zaproponował mi właśnie zrobienie muralu. Oczywiście bardzo fajny pomysł, od razu się zgodziłem. No i potem zaczęła się organizacja tego i tutaj właśnie duży wyraz wdzięczności w stronę Jurka, bo to jakby nie było, to dużo, dużo zrobił do tego, żeby ten mural powstał. Uruchomił wszystkie swoje kontakty i w Polsce, i w Peru. I właśnie najpierw nagrał spotkanie z polską ambasadą w Limie. Spotkaliśmy się z panią ambasador, zaproponowaliśmy ten pomysł. No i ambasada przyjęła propozycję. Oni nam zasugerowali lokalizację, bo potrzebowaliśmy właśnie miejsca, gdzie ten mural mógł powstać. I oni nam zaproponowali właśnie uczelnię inżynierii, główną szkołę inżynierii w Peru, która zresztą była zakładana między innymi przez Ernesta Malinowskiego. Pierwszym rektorem tej uczelni był Edward Habich, też polski inżynier, który był sprowadzony między innymi przez Malinowskiego do Peru.
Więc lokalizacja bardzo dobra, fajna.
Perfekcyjne. Mhm.
Tak. No i tak się to zaczęło. No. Organizacja trwała około roku.
A jak długo ci zajęło samo wykonanie muralu już na miejscu?
No już wykonanie trwało około 3 tygodni.
Mhm.
Tak, no. Zacząłem jakoś pod koniec czerwca tego roku i odsłonięcie muralu było 20 lipca.
Mhm. Tak, to było takie uroczyste otwarcie z udziałem właśnie polskiej ambasady w Limie.
Tak, byli przedstawiciele, była pani ambasador, byli przedstawiciele ambasady, był Dom Polski, jest to organizacja, która zrzesza tam polonijne rodziny mieszkające w Peru.
Mhm. Mhm.
Także no było całkiem <laughs> uroczyście.
Przecięcie wstęgi?
Było przecięcie wstęgi. Wstęgę właśnie przecinał rektor szkoły, uczelni i pani ambasador.
Super. Jesteś prezesem organizacji Wspólnota Frydmana. Proszę opowiedz, czym się zajmujecie.
Tak, no mam ten zaszczyt bycia prezesem tej organizacji od 3 lat i od kiedy zaczęliśmy działać, założyliśmy sobie jako główny cel pomoc charytatywna dla społeczeństwa właśnie tam z mojej wioski, Frydman w Polsce, a zarazem działalność taka kulturowa i dlatego założyliśmy zespół ludowy właśnie z tradycjami ze Spisza. No i organizujemy różne wydarzenia, różne imprezy, na których po prostu zbieramy pieniądze i później staramy się je wykorzystywać właśnie, pomagając chorym dzieciom, tam właśnie u nas w miejscowości, różnym tam potrzebującym ludziom, na ile jest to możliwe. No, a zespół po prostu jest czymś takim, coś, co pomaga nam kultywować nasze tradycje, nasze korzenie, podtrzymywać tutaj właśnie w Stanach. Wiesz, na przykład młodzież ma możliwość nie tylko poznać swoją kulturę i przebywać w tym, ale jednocześnie utrzymują kontakt między sobą, więc to też tak utrzymuje nasze społeczeństwo razem, nie?
Ty również tańczysz w tym zespole, tak? Człowiek wielu talentów, proszę Państwa.
Tak, też tak. Tak.
Gdzie można oglądać wasze występy? Czy macie jakieś takie stałe miejsca?
No właśnie ogólnie tydzień temu mieliśmy imprezę, którą organizujemy co roku, czyli Frydmańską Watrę. Jest to impreza, która odbywa się Na północy New Jersey, na prywatnym terytorium. Jest to impreza plenerowa, duże ognisko, no i właśnie występy zespołów ludowych. Także zapraszamy ogólnie, więc ta impreza się odbywa raz do roku. Druga impreza, którą organizujemy, to jest impreza zimą zawsze, jest to zabawa frydmańska i to już jest normalna impreza taka tam gdzieś wewnątrz, w restauracji. Więc tam też zawsze można zobaczyć nasz zespół występujący. A oprócz tego no, występujemy na różnych imprezach, gdzie nas zapraszają, na różnych polonijnych piknikach. Teraz mamy wyjazd do Chicago 10-11 listopada będziemy występować tam na Góralskim Festiwalu. Także tam zapraszamy Polonię.
Zapraszamy serdecznie do Chicago. Przygotowujesz kolekcję nowych rysunków. Wkrótce szykuje się też najnowsza wystawa Twoich prac. Opowiedz o swoich dzisiejszych inspiracjach i rysunkach, które już są gotowe.
Tak, kolekcja, którą tworzę, jest oparta o takie legendy ludowe, właśnie góralskie, zainspirowane moją tradycją, kulturą, z której się wywodzę. I chciałem właśnie stworzyć taką kolekcję opowiadającą o właśnie tych legendach. Także mam nadzieję, że za niedługo będzie gotowa i uda się nam stworzyć jakąś fajną wystawę. No, a obecnie no właśnie trochę jestem też zainspirowany po pobycie w Peru tamtą kulturą ludową. I też mam dużo pomysłów, które powstały podczas mojego pobytu tam. No i myślę, że to też tam gdzieś tam się pojawi w tej kolekcji. Myślę, że jakoś połączę te dwa światy i właśnie tematykę tych kultur ludowych. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Okej, o wszystkich szczegółach dotyczących wystawy poinformujemy Państwa wkrótce, jak tylko będziemy wiedzieć coś więcej. A za tą wspaniałą rozmowę bardzo Ci, Rafale, dziękuję.
Ja dziękuję za zaproszenie mnie.
Dziękuję Państwu. Dzięki.